Ja osobiście jestem dumny, że jestem Polakiem.
Ale w Polsce jakbyśmy zapytali, co słychać, on powie, co się interesujesz?
Zawsze łgarze, wstrętne bydlęta, brzuchy leniwe. I trzynasty werset, to jest Boże Słowo, przypominam. Świadectwo to jest prawdziwe.
Co lubimy w Polakach yy, i co nam się nie podoba w naszym narodzie? Jakie są nasze cechy narodowe, pozytywne i negatywne? Zobaczmy, co na ten temat powiedzą nasi rozmówcy, a później my sami tutaj o tym porozmawiamy.
Wydaje mi się, że ogólnie jesteśmy otwarci na, na gości. Że powiedzenie, że gość w dom, Bóg w dom, to tego. Na pewno myślę, że ładnym takim rzeczą, którą potrafimy pokazać, jest takie jednoczenie się narodu ponad podziałami w bardzo kryzysowych sytuacjach. Owszem, to potem bardzo szybko gdzieś tam znika i wracamy do tego, że naszym największym wrogiem jest sąsiad, ale w momencie, jeśli ktoś nam pobije tego sąsiada, to jesteśmy gotowi zapomnieć na chwilę o tym i razem z nim poszukać, powiedzmy, sprawiedliwości.
Co mogę powiedzieć? Polacy są mili, miłymi. Oni są mili. To tak, oni pomagają. Oni dobrze stawią się do, do ciebie. Nawet kiedy ty pokazujesz, że masz rosyjskiego paszportu, twój paszport jest rosyjski, ludzie też rozumieją, że ty nie jest Putin i ty nie jest ten człowiek, który zaatakował Ukrainę. I e, to jest dobra taka charakterystyka Polaków.
No, wydaje mi się, że lubię taką solidarność, co teraz pokazuje ta y, sytuacja na Ukrainie z wojną, że jak chcemy, to możemy jednak się wszyscy zebrać i, i zrobić coś dobrego.
I póki co naprawdę jest zachwycona gościnnością i podejściem Polaków. A ja jestem w Polsce już chyba z dziesięć lat mniej więcej, więc mam polskie pochodzenie i no, jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Uwielbiam polski język, Polaków.
Ze względów, też to uważam, ze względów historycznych i doświadczenia, to jednak jest patriotyzm jest większy niż, niż powiedzmy społeczeństwa na zachodzie, gdzie nie, nie negujmy, tam też jest, ale po prostu nigdy nie byli zmuszeni do takiej mocnej identyfikacji się z, ze swoim krajem i swoim narodem.
Brakuje mi może to, to troszeczkę takie jak e, w krajach gdzieś anglo, anglosaskich, gdzie taki, takie, takie small talki, że się ludzie do siebie tak uśmiechają takiego z niczego, mówią sobie hello, mówię tego, z jednej strony to jest powierzchowne, natomiast jakbyśmy się, myślę, do siebie uśmiechali tak po prostu bez powodu, a nie, i nie, nie odbierali od razu tego, ej, co ten wariat ode mnie chce, dlaczego się do mnie uśmiecha, to byłoby to na pewno miło gdzieś tak w przestrzeni publicznej.
Taka może gburowatość y, Co mi pierwsze przychodzi do, do głowy, że właśnie taka, nie zawsze ma się siłę, nie zawsze się chce tam odpowiedzieć dzień dobry czy coś, to, to tak mi się wydaje, że coś takiego może być.
Wnerwia to może tak jak większość y, <laughs> ludzi, to jest y, permanentne narzekanie. To jest taka rzecz, y, zawsze niedowol- niezadowoleni często, nie wszyscy, ale y, duża y, część y, pomalują na niebiesko, źle, że na niebiesko. Jak pomalują na czerwono, źle, że na czerwono.
Ja wiem, no to ludzie się interesują no nie swoimi sprawami, no to mnie najgorzej wkurza.
W Księdze Objawienia czytamy o tym, że y, królowie wniosą chwałę i dostojeństwo narodów do wieczności, do nowego nieba i nowej ziemi. To jaką chwałę, jakie dostojeństwo Polski tam się znajdzie w tej wieczności? Jak myślicie, co możemy powiedzieć dobrego o Polakach, czym Polacy się cechują i, i lubimy to? To może najpierw, a potem przerzucimy się w drugiej części na to, czego nie lubimy. To najpierw takie pozytywne rzeczy.
Pełna zgoda, jeśli chodzi o sondę uliczną, którą słyszeliśmy. Gościnność, otwartość, bezinteresowność gdzieś tam w tym naszym polskim słownictwie, ja ci dam to, jak ja się zrewanżuję, no, tak, no nie, no to tak muszę jakoś coś tam, coś za coś. Więc jest to gdzieś, jest ta gościnność, ale jest też, żeby nie być winnym komuś albo no jakby moje, mo, moje ostatnie, albo bez łachy, tak jak mówisz.
Bez łachy.
Więc y, gościnność jest naprawdę zadowalająca, jest sławetna. Y, sami to robimy jako rodzina, wy też to robicie. Y, dzisiejsza sytuacja ukraińska pokazuje też otwarte domy, gościnność. Y, to jest mocna strona. Co jeszcze pozytywnego, to wam zostawię, ja będę w tym czasie myślał.
No.
Dobrze.
<laughs>
Ja myślę, że mamy odwagę w sobie jako Polacy i to jest pewna taka bi- bi- bitność.
O tak.
Czasami niestety nam to na, wychodzi może na, na złe, ale ja to sobie cenię w nas, że właśnie nie, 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 nie przeliczamy wszystkiego, tylko potrafimy czasami się po prostu szable w dłoń, tak, i, i, i na wroga, i tam bolszewika goń, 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 jak to klasyka, że tak powiem, cy- cytując.
Szable w dłoń.
I to, to taka chyba dobra cecha nasza, tym bardziej, żeśmy pogonili kilku takich różnych du- dużych graczy w historii i trzeba być chyba z tego dumnym. Poczucie pewnego honoru właśnie, trochę się to, to z tym wiąże, że, że, że chyba czasami ten honor, to znowu może tak trochę o pozytywach mam mówić, ale zawsze ta, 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 ten cień się pojawia. No cień jest taki, że jak jesteś honorowy, no to czasami właśnie nie patrzysz może, nie, nie wyliczasz, nie, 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 nie przewidujesz. Ale to jest chyba dobra cecha. Taką mamy cechę i chyba powinniśmy się z tego cieszyć. Yy...
Właśnie, nie jesteśmy takim merkantylnym, kupieckim narodem. Jesteśmy raczej takim narodem idealistycznym. Znowu idealizm, można różnie na to patrzeć, ale, ale to Bóg, honor, ojczyzna na przykład. To, że mamy jednak, mamy, popatrzcie, ojczyzna gdzieś tam na, na trzecim miejscu, że, że jednak Bóg, wiara, yy, pewne przekonania, wartości, yy, tak, jakkolwiek by na to nie patrzeć. Honor, czyli to, to też tego dzisiaj trochę mam wrażenie, ten, ten, ten honor najbardziej zniknął gdzieś przez ten okres zaborów, przez okres komuny, gdzieś to wszystko się wyprało, ale to wcale niekoniecznie oznacza, że na, na zawsze. Być może to trochę gdzieś tam też się odnowi. Także mamy pewne takie wartości właśnie idealistyczne, za które przychodzi nam płacić, ale myślę, że same w sobie one nie są czymś złym.
To ja bym dorzucił pracowitość. Jak gdzieś zdarzało mi się bywać za granicą i, i, i pytałem ludzi, których spotykałem, co wiedzą o Polakach albo czy mieli doświadczenie z Polakami, to często zwracali uwagę na to, że Polacy są bardzo pracowici, są dużo bardziej pracowici niż pozostałe narody, że potrafimy się czemuś poświęcić, że potrafimy pracować po, po kilkanaście godzin dziennie, jak jest taka potrzeba. I znowu to czasami jest negatywne, bo wpadamy w pracoholizm, ale, ale co do zasady pracowitość jest pozytywną cechą, gdzie wiemy, że, na, że trzeba zarobić na siebie, że, że potrafimy pracować w takich miejscach, gdzie nikt inny nie chce pracować i robimy to dobrze. I, i nawet powiedziałbym, że często myślę, że ten idealizm, o którym powiedziałeś, często dorabiamy ten idealizm do tej pracy, że, że nawet jeśli to jest jakaś bardzo codzienna rzecz, to jednak chcemy na to spojrzeć z jakiejś takiej szerszej perspektywy i wierzyć, że my zmieniamy rzeczywistość. Więc myślę, że, że te trzy rzeczy, o których powiedzieliśmy, czyli gościnność, czyli pewien taki idealizm i odwaga i pracowitość, no to jest pozytywny obraz Polaka, takiego stereotypowego, bo znajdą się tacy, którzy są niegościnni i są nieidealistyczni, sprzedajni i są tacy, którzy są po prostu leniami śmierdzącymi, ale co do zasady myślę, że, że, że cieszyłbym się, gdyby ktoś tak powiedział o Polakach. Myślę, że to jest prawdziwy obraz, słuszny. No, to trzy cechy pozytywne. A...
I dodam jeszcze, że ten, ten właśnie ta pracowitość i to pewien idealizm, jednak spojrzymy na te trzydzieści lat ostatnie, no to to się potwierdza.
Mhm.
To znaczy, że rzeczywiście myśmy ten skok dokonali, no bo nikt za nas tego skoku nie dokonał. To myśmy to wypracowali, tak. To myśmy zmienili pewne też zwyczaje, tak? To myśmy wyrugowali jednak w bardzo dużej mierze y, łapówkarstwo. To, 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 to myśmy sobie narzucili pewne zasady, według których się gdzieś tam między sobą rozliczamy. Także myślę, że ta historia też to potwierdza.
Tak, i, i potwierdzają to ci, którzy przyjeżdżają zza wschodniej granicy, którzy mówią, zaczynaliśmy z tego samego pułapu, a Polacy poszli dużo dalej. Może mieliśmy trochę więcej szczęścia, może byliśmy trochę bliżej zachodu geograficznie, więc więcej było tego wpływu, ale uważam, że ta pracowitość u nas jest naprawdę, naprawdę widoczna. To negatywne rzeczy. Jakie, jakie są takie negatywne rzeczy, czego nie lubimy w sobie jako Polakach?
Może niech najmłodsze pokolenie zacznie, bo to tak najbliżej wam.
Dobrze. Yy, To, <laughs> nie wiem, muszę się zastanowić.
To ja zacznę w takim razie.
Okej, średnie pokolenie.
Ja zacznę wersetem z Tytusa, który jest taki dosyć odważny. My dzisiaj chyba już nie mamy takiego odważnego, takiej odwagi w nazywaniu. Tutaj, kiedy apostoł Paweł do Tytusa pisze, że trzeba zatkać usta niektórym właśnie na Krecie, to w dwunastym wersecie przywołuje pewną, pewną opinię o Kreteńczykach. Jeden z nich, ich własny wieszcz, powiedział: Kreteńczycy zawsze łgarze, wstrętne bydlęta, brzuchy leniwe. I trzynasty werset, to jest Boże Słowo, przypominam, świadectwo to jest prawdziwe. <laughs> Także, także, także być Kreteńczykiem chyba nie było prosto w tamtych czasach.
Trzeba umieć,
Jak to jest z nami? Ja chyba sobie, no tutaj narzekanie na pewno usłyszeliśmy, to jest prawda.
no tak.
Natomiast ja powiem wam szczerze, coś, czego ja nie lubię, a czego tam nie było słychać, to jest niewiara we własne siły i niewiara w taką własną szlachetność. Coś, co mnie bardzo w Polakach denerwuje, łatwo jakiemuś Niemcowi, Francuzowi, Anglikowi, Amerykaninowi, może Rosjaninowi mniej, powiedzieć o nas coś złego i my się przejmujemy. I my już od razu myślimy ojej, ojej, ojej. To chyba rzeczywiście tak jest. A bardzo często myślę, ci ludzie nie, wie, nie, nie znają nas, nie mają prawa nas nazywać, mają właśnie pewne stereotypy, które wynikają gdzieś tam sprzed pięćdziesięciu lat, że jesteśmy pijakami, złodziejami czy coś tam. Myślę, że rzeczywistość się zmieniła, a ci, ci ludzie ciągle operują w takich klimatach, bo nie wiem, tak się nauczyli, bo im tak naprawdę jest obojętne, bo nie zależy im, bo po prostu mają w sobie wyższość naturalną, której my nie mamy. My mamy raczej jakiś taki syndrom postkolonialny, że no jeszcze z czasów rozbiorów, że ci silniejsi nas roz, jakby ro, rozjadą, więc my gdzieś tam po cichu będziemy pokornie pewne rzeczy przyjmować. A właśnie uważam, że powinniśmy wierzyć jakby w pewną, w taki potencjał, który Bóg zasiał w nas i nazywać to.
Czyli, czyli tak trochę mówisz o tożsamości. Nie tylko wiara w tożsamość, ale dobre usadowienie siebie e, i połączenie siebie jako obywatela z krajem, z wartościami. E, Ja osobiście jestem dumny, że jestem Polakiem. E, Jestem, wydaje mi się, dobrze utożsamiony z narodem, chociaż otwarty na, na inne kultury i uczenie się z tego, co, co mogę zaobserwować u, u narodów ościennych, sąsiedzkich, zarówno jak i z tych, które są na, na innych kontynentach. Jeśli chodzi o negatywne rzeczy, to, to właśnie też przychylam się takie wiara, niewiara we własne siły, szybkie zniechęcenie, takie kompleksy jakieś w porównaniu z innymi narodami, chociaż jesteśmy inteligentnym i bardzo twórczym narodem, wrażliwym, o tym mówią wynalazcy różnych patentów, sporo Polaków, którzy, którzy właśnie są w tym gronie ludzi kreatywnych, czy ludzi sztuki, którzy piszą piękne utwory, wykonują te utwory.
Więc więcej wiary w siebie, uhonorowanie siebie, celebrowanie tego, co my możemy zrobić, sukcesu, podkreślanie tego, uczenie dzieci właśnie tego, bycia dumnym z tego.
Sukcesów.
Nie udało ci się, pięć razy potknąłeś się, za szóstym wstaniesz, pójdziesz, pobiegniesz. Też taka zachęta jeden dla drugiego. Co tam słychać? Stara bieda. No co tam słychać? Będzie dobrze. I to, to jakby trochę to przeprogramować. Myślę, że to byłoby ważne. Wspieranie jeden drugiego. Zawsze zazdrościmy komuś, że ktoś tam kiedyś, kiedyś się mówiło, czy Żydzi to się tak trzymają, ten Niemiec to tak właśnie on jest taki poukładany. I te, no, zobaczmy te wartości, które są w nas. Wygenerujmy, wypowiedzmy to, w tym sensie wygenerujmy, wydo, wydobądźmy to, tak żeby nie pochwalić, ale stwierdzić fakt, rzecz, rzeczywistość. Podnieśmy głowy, to, to na ten czas bym, bym to widział. No i więcej rzeczywiście tego luzu, tego zadowolego, zadowolenia, celebrowania tego wolnego czasu, niekoniecznie w tym, w tym, w tej przestrzeni alkoholowej, bo to mówi mężczyzna śpiewa jak, jak sobie popije, ludzie prawdę powiedzą, jak będą już po drugim, trzecim, żeby cieszyć się tą rzeczywistością, jaka nas otacza i więcej celebrować, więcej tej radości dawać i, i zachęcać siebie do tego. Myślę, że, że ta pogoda ducha to jest jakiś deficyt, który jest między nami.
To ja bym dorzucił do tego takie zamykanie się, takie nie, nie interesuj się. Co cię to interesuje? Nie wnikaj. Że, że, to jest ciekawe, jak sobie popatrzymy czasami gdzieś w filmach, to widać, albo jak ktoś był na przedmieściach w Stanach Zjednoczonych, jak są domy jednorodzinne, to czasami są długie szeregi bez żadnych płotów. Że tak naprawdę to jest jeden ogromny trawnik, na którym stoją domy, ale każdy ma swoją działkę, ale się nie odgradzają. Natomiast my lubimy, jak mam swoje, to się odgrodzić, zasadzić wysokie drzewa, wysoki płot, podłączyć jeszcze na, na, najlepiej do, napięcie do tego prądu, drut kolczasty, to jestem ja i to jest moje królestwo i wszyscy inni się ode mnie odchrzanią. I taka podejrzliwość, że ktoś chce mi zrobić, ktoś chce mi zaszkodzić, a co ma sąsiad, a ja tutaj chcę dorównać sąsiadowi. Takie, że, jak jest, że jesteśmy gościnni często dla innych, ale sami przeciwko sobie często lubimy się odgrodzić. I nie chodzi tutaj, mam wrażenie, tylko o to, że ja chcę się czasami, potrzebuję trochę prywatności, ale w ogóle, że jesteśmy, ma, lubimy się zamknąć na, na, na mnóstwo tak zamków, drzwi zamontować i znowu nie z poczucia bezpieczeństwa, ale tego, że, że, że święty spokój, dajcie mi i odczepcie się ode mnie wszyscy. Trochę takiej otwartości, którą mamy dla innych, żebyśmy mieli tę otwartość również dla siebie, nie musi, żebyśmy nie mieli takiej potrzeby kreowania siebie na kogoś, kim w rzeczywistości nie jesteśmy, ale żeby ktoś o mnie, żebym ja wywalczył sobie w, czy, w, u kogoś nawet sztuczny autorytet albo, albo podziw, No, ale żebym miał, więc
Czyli w myśl zasady postaw się, a zastaw się, tak?
na, na przykład, no.
No tak, to, to jest słabe, to jest słabe. Chociaż z tą prywatnością y, y, ja bym trochę dyskutował, Samuel, bo jakby Europa generalnie troszkę innymi kryteriami się kieruje. Pojedziesz do Szwajcarii, tam są w ogóle takie, takie miejsca nie do sforsowania. Ta prywatność, ona, ona jest mocno rozwinięta. Ja osobiście może nie, nie, że lubię ogrodzenie, płot, ale lubię prywatność. Jak, jakbym mieszkał gdzieś w jakimś miejscu, w domku jednorodzinnym, no to wychodząc rano z kawą, niekoniecznie bym chciał mówić dzień dobry panu, panie sąsiedzie, tylko mieć jednak trochę tej prywatności. Ale, ale, ale czuję to, co powiedziałeś.
Tak, no ja nie mam nic przeciwko prywatności, też ją lubię, ale takie zamykanie, wiecie, zwrócił na to uwagę ktoś z tych rozmówców w sądzie, że tego how are you, że mu brakuje tych small talków, nie?
Czuję to, co powiedziałeś. No tak, tak, tak.
I, I z jednej strony mnie razi w tych small talkach takich amerykańskich sztuczność, że choćby tam on się topił i paliło się, wszystko on powie I'm fine, ale w Polsce jakbyśmy zapytali, co słychać, on powie, co się interesujesz?
Taka powierzchowność, tak.
<laughs> Sobą się interesuj, to, to w drugą stronę ta piłeczka się odbija.
No tak. No to prawda.
Yy, no.
Ja dodam jeszcze trochę w tym kontekście taka kłótliwość, że nas łatwo skłócić ze sobą właśnie, dlatego, że trochę jesteśmy nieufni, trochę tacy narzekający, łatwo narzekamy na Polskę, łatwo narzekamy na siebie nawzajem, mhm. łatwo narzekamy na rząd. Chcę, myślę właśnie, no naprawdę, trochę dumy,
Trochę dumy
Na
trochę
narodowej, tak.
historię, no tak.
dumy, trochę szacunku do siebie, no takiego, takiego poczucia, że... I, i dlatego łatwo nas jest rozgrywać, no niestety, powiedzmy sobie uczciwie, i te wszystkie niestety interesy ościenne gdzieś łatwo, łatwo w Polsce realizować, właśnie, właśnie dlatego. A myślę sobie, że powinniśmy mieć jednak taki, takie poczucie, że, że nie muszę się z tobą we wszystkim zgadzać, ale jednak pomimo tego, że, że gdzieś się nie zgadzam, to jednak mamy pewne wartości wspólne, zależy nam na właśnie może na, na Polsce wspólnie, albo jednak potrafię się na dobre słowo o, o tobie gdzieś jednak mimo wszystko zdobyć. I, i myślę, że byłoby nam wszystkim znacznie, znacznie lepiej.
Ale też zobaczcie, jak te wartości przydają się w życiu zborowym. Gościnność, właśnie trochę wiary w siebie, w to, że możemy coś razem osiągnąć, możemy gdzieś wyjść, możemy zdobyć coś dla Chrystusa, możemy poszerzać te nasze granice, nie musimy się wstydzić.
Mamy ofertę, tak.
Dokładnie, mamy dobrą ofertę, możemy wierzyć, że mamy, że mamy coś dobrego do przedstawienia ludziom.
Tak.
Potem właśnie to, że potrzebujemy się interesować sobą nawzajem, że jak, jeśli ktoś się odcina i mówi, a co ty się interesujesz, no to zazwyczaj on źle skończy, bo grzech go zje. A powinniśmy być razem, zadbać o to, żeby być społecznie dla siebie, żeby właśnie stanąć w, w prawdzie, żeby zrozumieć, że musimy siebie nawzajem chronić czasami przed, przed tym, złym, który będzie chciał nas rozdzielać. Więc to się przekłada na takie wartości nie tylko narodowe, ale też na wartości duchowe. I wierzę, że, że te rzeczy, o których powiedzieliśmy, że są dobre, na których nam zależy, że znajdujemy je też właśnie w tym, czego Pan Bóg chce dla swoich dzieci. I fajnie byłoby o to się zatroszczyć, żeby to było chrześcijańskie, żeby to było nasze narodowe, polskie, bo wierzę, że to, co Bóg chce dla swoich dzieci, to jeśli narody za tym pójdą, błogosławiony naród, którego Bogiem jest Pan, cytując jeden z psalmów. Co lubicie, a czego nie lubicie w Polakach? O co warto byłoby się zatroszczyć, o co powinny zawalczyć kolejne pokolenia, jak się zmieniać, a co pielęgnować? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Pokolenia.